Witajcie! Dziś opowiem o historii wytapianego w ogniu cierpienia charakteru. Porozmawiamy o męstwie i mieczu sprawiedliwości, który uderzy w zgniliznę moralną tego świata. Nie no, żartuję. W rzeczywistości porozmawiamy dzisiaj o dosyć takim ciekawym, wydaje mi się, temacie i poważnym temacie. W związku z tym przedstawię Wam część mojej historii, część mojego życia. Może nie tym, co się zawodowo zajmuję, no ale można w sumie tak to nazwać. Nie będziemy rozmawiać o ulańcach, tylko o chorowańcach. O, tak w skrócie. Będzie to historia, którą ogólnie z nikim nie miałem się dzielić. To znaczy, że no to są jakieś tam moje własne prywatne rzeczy, ale w związku z tym, że myślę, że może być to ciekawy odbiór dla osób, które też poszukują w swoim życiu odpowiedzi na kilka pytań w związku ze swoim zdrowiem albo zmagają się z tym samym co ja. I takie osoby chciałbym zrzeszyć, to znaczy chciałbym, żeby w pierwszej kolejności właśnie ten temat, ten materiał trafił do tych ludzi. Tutaj nie chodzi o to, żeby nie wiem, wzbudzać jakąś litość albo jakieś kontrowersje czy cokolwiek innego, tylko tak jak mamy autodetailing jest dla autodetailingowców, tak samo jak ten temat będzie dla osób, które zajmują się tam swoim zdrowiem w jakimś konkretnym, no po prostu mają problem ze zdrowiem i akurat zaraz o tym problemie dokładnie powiemy. I no to co, może zacznijmy. Ja w tym samym czasie, kiedy będę mówił o tej, opowiadał tą historię, będę sobie brał moje leki i tyle, żeby było mi po prostu wygodnie i łatwo, bo jest tam pora obiadowa. A tak jak widzicie tutaj mam trochę tego do brania. Mam na kartce wypisane, o której porze, co mam dokładnie brać. Koniec owijania w bawełnę. Przechodzimy do sedna tematu. Choroby odkleszczowe. Co to jest? Co to są właściwie choroby odkleszczowe? Bo o niej będziemy mówić. Co to jest właściwie borelioza? Bo nie każdy sobie zdaje sprawę. To jest po prostu bakteria, która może być przenoszona przez kleszcza, powoduje szereg objawów neurologiczno-zapalno-hormonalno-immunologicznych itd., itd. Czyli właściwie ta bakteria, jeśli się uaktywni w waszym organizmie, jeśli jesteście zakażeni, może po prostu zniszczyć was dokumentnie, całkowicie na każdym polu. Waszym objawy są tak kompleksowe, że bardzo ciężko jest określić to, co dokładnie wam dolega, dlatego że potrafi również zmieniać miejsca swojego zainteresowania, to znaczy, że boli was pierw coś, a potem przychodzi to w inny ból i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I tutaj właśnie zaczyna się ta moja historia. Prawdopodobnie zachorowałem, kiedy byłem małym dzieckiem, ponieważ wtedy byłem właśnie ugryziony przez kleszcza, z tego co pamiętam. I niestety całe moje życie tam od tych najwcześniejszych lat, kiedy się rozwijałem, przez lata młodzieńcze, szkoły, uczelnie, pracę zawodową, aż do teraz, było herlawe, moje zdrowie było herlawe. A ja czułem się właściwie coraz gorzej i powoli płomyk takiej energii życiowej przygasał. Byłem coraz bardziej słaby, a życie było coraz bardziej złożone, coraz trudniejsze. Dorastałem, tak? Było coraz bardziej wymagające, stresujące. No, normalna sprawa. Przez lata łapałem coraz więcej jakichś tam syfu i w związku z obniżoną odpornością coraz więcej miałem problemów i kolekcjonowałem nowe objawy. To znaczy miałem bóle stawów, migreny, problemy neurologiczne, problemy ze wzrokiem, problemy dermatologiczne, zapalenia narządów wewnętrznych, bóle serca, problemy z nadwagą, brakiem energii, przewlekłym zmęczeniem, zapominaniem, dezorientacją. Punktem pierwszym, zwrotnym tak naprawdę, były lata młodzieńcze. To znaczy Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli po prostu chodzenie do zwykłego lekarza pierwszego kontaktu i tłumaczenie, że czujesz się tak czy inaczej, nie było łaskawe. Nie byli łaskawie. Traktowali młodego chłopaka po macoszemu. Zrobili podstawowe badania krwi, no i byli zadowoleni, że nic tam wielkiego nie było. A najczęściej z podstawowych badań krwi, no ciężko, żeby tam nie wiadomo co odkryć. No i co, sklasyfikowany byłem przez jedną panią doktor jak hipochondryk. O, bez komentarza. Za co dzisiaj ich wszystkich szczerze pozdrawiam środkowym palcem. Nie wiem, jak można tak bezlitośnie ogólnie wróżyć z fusów i stawiać diagnozy. A minęło kilkanaście lat i widzę, że w ogóle te praktyki się nie zmieniają. Nie wiem, czy to na pewno ma związek z płaceniem za pacjenta i z, nie wiem, niedopłacaniem do badań. Ale powiem szczerze, że w takiej formie, jak jest teraz Narodowy Fundusz Zdrowia, to w ogóle nie ma sensu. Wyrzucanie pieniędzy w błoto to jest. A podejście do pacjenta jest jak w średniowieczu. W sensie do medycyny. No i co? Co mnie wtedy trzymało właściwie przy życiu, mimo tak złego samopoczucia? Muzyka, sport, jakieś tam znajomości, odcinanie się od tego, tak? Niemyślenie, słodkości, w sensie dużo kilokalorii, Lubiłem sobie podjeść, tak? I kofeina. I kofeina, czyli napoje jakieś energetyzujące, kawa. Ogólnie to wszystko jest praktycznie nie, jak chodzi o jedzenie, to jest niedozwolone akurat przy tej chorobie, szczególnie jak bierzecie antybiotyki i tak dalej. No nie zmienia faktu, że no wtedy nie wiedziałem, co mi jest, nie byłem na antybiotykach, no i tak właśnie większość życia jadłem. I tak starałem się żyć normalnie, uprawiając sport i po prostu zajmując się tym, czym się zajmują dzieciaki, tak? Minęło kilka lat, zwiedziłem tam kilku lekarzy, no bo co jakiś czas po prostu był taki nawrót, że coś trzeba z tym zrobić, ale to nigdy nie było nic konkretnego. No i tak to mniej więcej wyglądało. Brałem suplementy jakieś na wsparcie organizmu, troszeczkę ćwiczyłem na siłowni wtedy w pewnym momencie, ale tu mówimy o naprawdę szerokim zakresie lat, nie? Ja mówię o po prostu przestrzał, to jest wielu lat, więc te okresy były różne. No i tak w taki sposób się po prostu przebujałem przez pół życia, ale im człowiek był starszy, tym więcej stresu, lat chorowania i nowych obciążeń. Zacząłem więc się czuć już naprawdę, naprawdę źle. Coraz gorzej. Czytałem na internecie różne ciekawe historie, tematy, diagnozy. W sumie kilka razy według tych diagnoz internetowych umarłbym na nowotwór albo na inne nieuleczalne schorzenie. Ale jak widać, jeszcze żyję. Czekajcie, muszę podgonić, bo za mało wziąłem jeszcze. Chciałem to już skończyć. Oczywiście co jakiś czas robiłem sobie badania krwi, jakiś tam mocz i tego typu historie, ale nic tam jakiegoś takiego niezwykłego, niesamowitego nie było, jakieś standardowe tam przypadłości. Ale prawdziwe apogeum zaczęło się w czasie pracy zawodowej. Wszystkie objawy spotęgowały się. Zostałem oficjalnie po prostu zniszczony. Problemy z oczami, męty, błyski, śnieg optyczny, ból gałek ocznych, suchość, przeraźliwa suchość. Byłem u trzech okulistów, nikt mi na to nic nie poradził. Piasek w oczach, potem zaraz było zapalenie żołądka, bóle żołądka, reflux, problemy, nacieki na płucach. Nie mogłem złapać oddechu, ciągle mi się odrywało coś z płuc. Guzki pod skórą, niezłośliwe zmiany nowotworowe, jak się potem okazało po jednym wycięciu. Zapalenie ścięgna Achillesa, potem całej kości piętowej, zwapnienie tej pięty. Ponad 2 lata w ogóle nie chodziłem na tej nodze, w ogóle nie mogłem wstawać. Potem bardzo długo rehabilitacja i powiem szczerze, że teraz ledwo chodzę i sport jest naprawdę... To praktycznie no nie jest to, co kiedyś, bo nie jestem w stanie uprawiać tego sportu. Tak jak robiłem to wcześniej. Problemy neurologiczne, migreny, zaburzenia równowagi, brak koncentracji.
Czyli w pracy zawodowej, jeśli miałem coś wykonać i chciałem coś zrobić, to po prostu zapominałem. Zapominałem, nie wiedziałem, gubiłem się. Nie wiem dlaczego, nie wiem, miałem iść gdzieś podejść i nie wiedziałem, dlaczego tam podeszłem. Po prostu nie mogłem się skoncentrować, nie wiedziałem. Była to niemożność łatwego myślenia logicznego, problem z wysławianiem się, to znaczy zapominałem podstawowe słowa. To już nie chodzi o to, o ekwilibrystykę języka, o bycie naprawdę tam rozgarniętym człowiekiem, tylko chodziło o podstawowe słowa. Zapominałem imiona, w sensie jakichś tam znajomych i tak dalej, po prostu nie miałem do tego głowy. Bóle mięśni, właściwie bolało mnie wszystko, tak jak macie przy grypie stany, że bolą was kości, mięśnie, to miałem tak właściwie cały czas. Bóle serca, nierównomierna praca, przynajmniej tak mi się wydawało, to znaczy przyspieszało, raczej wydawało, no przyspieszało mi serce, albo czułem, jakby nie biło. To ogólnie totalne rozbicie, gdzie potem jeszcze doszły do tego jakieś guzki na tarczycy i wiele, wiele innych rzeczy, o których ja zapomniałem, a które były. Więc powiem szczerze, no czas zacząć było działać, już tak na poważnie, już byłem starszy, już mogłem całkowicie, znaczy już byłem właściwie dorosły, mogłem całkowicie rozporządzać swoim zdrowiem i być za nie odpowiedzialny, więc przyszedł czas na to, żeby coś z tym zrobić, więc zrobiłem test taki w sumie paramedyczny, zwany również biorezonansem. Wynik okazał się, że rzekomo tam nie ma boreliozy, ale inne jakieś dziadostwa, które wchodzą w skład koinfekcji przy boreliozie, czyli to są jakby inne bakterie, inne jakieś mikroby. No, pan powiedział, że no trzeba to leczyć, który robił ten biorezonans, tylko że on to nie był lekarz. Zaproponował mi jakieś tam suplementy w mniej przystępnej cenie, więc kupiłem sobie suplementy na własną rękę. Brałem je, niestety nie było znacznej poprawy. No i znów usiadłem do internetu, przeszukałem go, dalej mi gdzieś tam świtała z tyłu głowy borelioza. Postanowiłem zaryzykować i samemu wziąć antybiotyki według jednego ze schematów leczenia. Jeszcze, przepraszam, ale wcześniej Wam nie wspomniałem, że przez te wszystkie lata, gdzie ogólnie się źle czułem, robiłem sobie krew w kierunku boreliozy, robiłem to podstawową krew, podstawowy sposób, nie był to Western Blot, tylko najtańsza możliwa forma z krwi w laboratorium i niestety tam wynik był, z tego co pamiętam, negatywny. No i wracamy z powrotem. Jesteśmy przy tym, że znów przeszukałem internet. No i zacząłem brać antybiotyki. Zdobyłem te antybiotyki w jakiś tam sposób, zacząłem jechać według jednego ze schematów. Leczyłem się, nie pamiętam, bodajże z 2 miesiące, może 3, a może było 1,5 miesiąca. To było dobre, ojoj, Wiele, wiele lat temu. Niestety nie widziałem żadnej takiej różnicy. Nie widziałem również efektu herksów, żeby mi się pogorszało, to znaczy to też by świadczyło o tym, że mój organizm walczy z chorobą. Po prostu było widać jakieś tam skutki uboczne brania antybiotyków, ale nie takie stricte przeznaczone, raczej nie stricte związane z tą moją przypadłością. Może było dlatego, że się zbyt krótko leczyłem, odstawiłem antybiotyki. No i w międzyczasie dalej poszukiwałem, co może być. Byłem skonkretyzowany na boreliozę. Znalazłem informację na temat protokołu ziół doktora Bunera. Kupiłem więc 6 ziół. To było 6 podstawowych ziół, które a Wam teraz nie pokażę, potem w kolejnym odcinku. Kupiłem 6 ziół, ładowałem po 110 kapsułek dziennie. Po 110 kapsułek, dlatego że musiałem mieć na przykład 8 gram zioła, a jedna tabletka to było 500 mg, więc miałem 16 gram 16 tabletek z jednego i 6 ziół to było około 110 kapsułek, jeszcze tam z kilkoma wspomagaczami. To wychodziło łącznie ze 110 kapsułek. Kosmos to był. Brałem to na noc, dlatego że efekt brania ziół był taki, że po prostu mi ścinało i spałem pół dnia, mogłem zasnąć nawet na stojąco. Wiedziałem, że coś się dzieje, to to, że miałem jakieś sajdy, to znaczy miałem skutki uboczne, że coś się działo w moim organizmie. Zupełnie zmieniło mi się mocz, zupełnie mi się, troszeczkę mi się polepszyło, mniejsze bóle mięśni, widziałem, że idzie to w dobrym kierunku, byłem bardzo, bardzo zadowolony, ale kiedy próbowałem odstawiać zioła, wszystko po krótkim okresie, bo ja brałem na przykład 2 czy 3 miesiące i próbowałem odstawić albo zapomniałem tak jakby przez kilka dni, bo te branie na noc było bardzo uciążliwe. On to się liczyło z tym, że musiałem wypić, no nie wiem, litr napoju, czy tam litr soku, czy litr wody na noc, co dawało po prostu taki skutek, że w nocy musiałem wstawać wielokrotnie. A każde takie wstawanie było po prostu, no nie tyle, że niebezpieczne, ale chodziło o to, że no kręciło mi się bardzo w głowie, miałem poty, czasem byłem zdezorientowany, takie po prostu sajdy. No i to tyle właściwie, jak chodzi o zioła. Więc wróciłem do nich praktycznie na stałe. Jadę tak naprawdę na ziołach kilka lat. Nie, one się zatrzymały, to znaczy pomagały mi do pewnego okresu, a potem się zatrzymało, gdzie wydaje mi się, że to poszło trochę tak, że jak zioła mi pomogły, przestały mi pomagać i moja ta infekcja jakby troszeczkę wróciła i czułem się nie tak dobrze jak na początku, czyli czułem się gdzieś tak jakby, powiem, w połowie. To znaczy one mi pomagają, ale no rewelacji to nie ma. Na pewno nie jest tak dobrze jak na początku. O tym będę mówił i tak w kolejnych odcinkach odnośnie tam ziołolecznictwa i tak dalej.
Miałem sajdy, trzeba było funkcjonować niestety dalej, życie się toczyło dalej. W międzyczasie dużo w moim życiu się zmieniało, na różnym polu. Ostatecznie zacząłem bardzo mocną diagnostykę, zacząłem łączyć fakty, zwiedzać gabinety lekarskie, robiłem kupę badań, rezonansów magnetycznych, głowy, karku, żeby tam wyeliminować różne inne zmiany, RTG różnych części ciała związanych tam, gdzie miałem bóle, USG różnych części ciała. Chciałem zobaczyć, jaki jest przepływ krwi do mózgu, czy tam nie ma problemów i tak dalej, i tak dalej, w związku z migrenami i nie tylko. No właśnie, tak, tomografia komputerowa, no i płynące ciągle rzeka pieniędzy, dużo pieniążków, dlatego że większość rzeczy nie była refundowana. 95% rzeczy właściwie nie było refundowane, bo kolejki i tak dalej, no wiemy, o co chodzi, no. Na żołądek, no okazało się tam, że jest zapalenie tego żołądka, w sumie właściwie nie pierwszy raz, ale te były już poważniejsze. Dostałem kupę leków, na nogę mi nic nie pomagało, na zapalenie. Ojoj, rehabilitację, ponad pół roku, fale uderzeniowe, sterydy, blokady i tak dalej, i tak dalej. Nic nie pomagało, rezonanse głowy nic nie pokazywały takiego konkretnego. Krew miała trochę hemoglobiny i tam jakieś kilka innych złych rzeczy, ale to nie wpływało na to, żeby dawać jakieś takie objawy. Mocz był zły, dlatego że miałem tam bakterie. No i jakoś tam na NFZ udało mi się, trafiłem do zakaźnika. Gdzieś w głowie i tak miałem, że będę szukał pomocy na własną rękę, ale jeszcze pójdę na NFZ, bo po prostu jak miałem i tak robiłem inne badania, czekałem na wyniki, to mówię, to się zarejestruję, nie ma problemu. Byłem z innymi wynikami, innymi bakteriami, ale on mówi, że ja mu powiedziałem, żebyśmy zrobili na boreliozę, bo to na pewno to. I jeszcze powiedziałem, że dopiero co mnie kleszcz ugryzł. Jeżeli bym nie powiedział tego, to mógłby w ogóle powiedzieć, że to niemożliwe. Wiecie, o co mi chodzi. Że jeżeli idziecie czasami do lekarza, to niestety musicie powiedzieć, że coś się wydarzyło, mimo tego, że to był inny okres czasu, dlatego że po prostu powiedzą, że to było tak dawno i to niemożliwe i tak dalej. No i co? I okazało się, że badanie było dodatnie. No, mówię, kamień z serca, z jednej strony strach, ogromny strach, dlatego że ta choroba jest okrutna, nie jest straszna, no, nie ma co się oszukiwać. Ale z drugiej strony to było to był przełom. Później zrobiliśmy test potwierdzający, niestety ujemny. No i lekarz, który ogólnie on stwierdził, że ja nie jestem chory, bo zrobił test potwierdzający. Mimo tego, Że musiał wiedzieć, mimo tego, że tak prywatnie musiał sądzić, dlatego że wcześniej z nim rozmawiałem, leczył według Stowarzyszenia Lekarzy ILADS, to znaczy lekarzy, którzy patrzą na boreliozę szerzej i nie leczą ich w aspekcie trzytygodniowym jako niewielkiej problemu z bakteriami, tylko widzą w tym duży problem i chorobę, która no nie, że jest nieuleczalna, no prawie nieuleczalna albo bardzo ciężka w niektórych przypadkach, szczególnie chronicznych, takich jak ja mam. I ja poprosiłem go, mimo tego, że on powiedział, że nie mam, ja powiedziałem, jakie mam zrobić prywatne badania wtedy, żeby wykluczyć to na 100%. On powiedział, ale pan nie ma, ale jeśli pan chce, to proszę zrobić takie i takie badanie. Powiem szczerze, szkoda, że tutaj był taki wąskotorowy i to jest kolejny przypadek, kiedy lekarz właściwie opiera się na fusach, bo zdiagnozowanie boreliozy czasem nie ma opcji, żeby nawet to zrobić z krwi i trzeba to robić po prostu po objawach klinicznych i wywoływać reakcję antybiotykami, żeby organizm zaczął się bronić i żeby powstały przeciwciała, które wykryjecie w teście krwi. No niestety ten lekarz, no, że tak powiem, był upośledzony, no inaczej tego nie można nazwać, no bo nikt normalny nie zrobiłby czegoś takiego drugiemu człowiekowi. No i powiedział mi o tych badaniach, ja o nich wiedziałem już wcześniej, więc postanowiłem, że będę szukał lekarza, który stricte zajmuje się boreliozą. Ja mówię, jeśli ja miałem potwierdzony tam w jednym teście, ja wiem, że ją mam. Ja byłem już przekonany na 100%. Znalazłem lekarza ilads o dobrych opiniach, czas oczekiwania był długi, ale z racji tego, że chorowałem całe życie, to kolejne 2 miesiące oczekiwania nie zrobiło na mnie większego wrażenia. Przejechałem ponad 1000 km w dwie strony do niego. Wizyta była krótka, nadzieje były duże. No i kazał mi zrobić badania, kompleks badań. Pierwsze to było, które potwierdzi boreliozę, było to badanie w Niemczech. Raczej krew pobierana w Polsce, wysyłana do Niemiec. Nie pamiętam, jak to się nazywa, będę Wam to przedstawiał w odcinku odnośnie badań. I badanie CD57 plus CD3, czyli to są jakby takie nasze odpornościowe, nie komórki, nie białka, są takie nasze odpornościowe, no nieważne, coś od odporności. To też mi kazał zrobić, okazało się tam, że mam mocno zaniżone, że mam chroniczną boreliozę, potem test niemiecki potwierdził to, że po prostu widać, jest po prostu ta borelioza. Dodatkowo zrobiłem panel badań odnośnie koinfekcji, czyli wszystkich tych historii, które mogą być przeniesione na przykład przez kleszcza przy ugryzieniu, bo najczęściej on nie daje nam samej boreliozy, ale dużo innych ciekawych bakterii i tego typu historii.
Więc zrobiłem, potwierdziłem, okazało się, że mam, już cały, właściwie, no, cały zadowolony. Zadowolony z tego, że znalazłem, że jestem zdiagnozowany. No niestety mieliśmy tam na początku problem z tym lekarzem odnośnie kontaktu, no ale po kilku miesiącach otrzymałem pierwszą receptę. I właśnie ta pierwsza recepta, ten początek leczenia widzicie dzisiaj wy. To znaczy ja jestem na początku mojego leczenia, mimo wielu lat chorowania, więc mam chroniczną postać tej choroby, najtrudniejszą do wyleczenia, dlatego że jestem mocno pewnie zajęty we wszystkich możliwych zakamarkach mojego ciała i właściwie perspektywa jest taka, że będę brał dużo antybiotyków, dużo ziół i nie wiadomo kiedy wyzdrowieję. I co? I to jest mój 11. dzień na antybiotykach. Na razie nie mam jakichś niesamowitych zmian. No i właśnie teraz będę tutaj relacjonował Wam, będę nagrywał materiały odnośnie leczenia, będę podawał ilości antybiotyków, będę podawał rodzaje ziół, produkty spożywane, czyli dietę, efekty leczenia, będę opisywał po każdym cyklu, dlatego że lekarze ILADS, którzy leczą w ten sposób, ja mam kontakt z lekarzem, który ma renomę, w sensie, że jest aktywny bardzo w tym ruchu i specjalizuje się właściwie w tej chorobie, więc na pewno te wskazówki będą cenne dla wszystkich, bo na internecie jest wiele sprzecznych informacji na temat boreliozy. Będę mówił o diagnozowaniu i po prostu jest to część tego kanału, który nie jest do końca rozrywkowy, tak? Możemy czasem sobie pożartować z choroby i tak dalej, ale tutaj w szczególności jest to dla osób poszukujących rozwiązania swojego złego samopoczucia albo dla tych, którzy zostali już zdiagnozowani, a może są leczeni tradycyjnie albo innym sposobem, albo tylko ziołolecznictwem w jakiś pojedynczymi ziołami, a chcieliby przejść na kompleks, lub dodatkowo brać antybiotyki i wiedzieć, czy naprawdę to się zmienia. Oczywiście będzie to jeszcze korelować z moją aktywnością fizyczną, będę mówił, na ile jestem aktywny, co robię, co najlepiej na mnie wpływa i tak dalej. Podsumowując ogólnie jeszcze ten temat odnośnie w ogóle chorowania, i to jest jako taka pozytywna rzecz dla tych wszystkich, którzy chorują i się źle czują. Moja choroba zmieniła mnie, moje życie. Można popatrzeć na to z dwóch stron. Ja patrzę z tej strony, że może jest to dla mnie jakimś tam przesłaniem, błogosławieństwem, dlatego że zmieniła szybkość mojego dojrzewania, zmieniła moje priorytety w życiu, zmieniło podejście do filozofii życia, do Boga, do stosunku Do wszystkiego i do wszystkich, więc to jest pozytywny aspekt chorowania. I dla tych, którzy na ten moment źle się czują, jeszcze nie zaczęli leczenia, to najbardziej to, co pomaga w najcięższych okresach, muzyka, który jest jedynym dopalaczem, jaki można właściwie sobie serwować przy chorowaniu. Zmienienie filozofii życia, modlitwa, zioła jako bezpieczna forma, w tym przypadku protokół Buhnera, tu nie ma skutków właściwie ubocznych, to nie są antybiotyki. Znalezienie sobie jakiejś pasji i na tyle, na ile macie siły, uprawianie sportu. Tak to wszystko wygląda na ten moment. A więc do zobaczenia do kolejnych odcinków, gdzie będziemy rozmawiać o boreliozie, koinfekcjach i innych chorobach z tym związanych i leczeniu. Na razie.